Kawasaki KVF 360, 2006 rok. Napęd 4x4, wyciągarka jest teraz w trakcie mycia. Jest na wyciągu do góry, żeby cały spód ładnie wszystko wyczyścić. Jak już jest na wyciągu do góry, można tutaj przynajmniej zobaczyć, w jakim stanie jest tutaj spód zachowany. Stan spodu mogę określić na dobry. Wiadomo, są jakieś poobcierania po pojeździe w terenie. <clears throat> Opony z przodu w miarę jeszcze dobry bieżnik, można spokojnie jeszcze trochę na nim pojeździć. W terenie jeszcze się sprawują w miarę dobrze na górkach. No, tył jest troszkę delikatnie gorszy, ale jeszcze chwilę posłużą. Wyciągarka w dobrym stanie, pracuje bez zarzutów. Linki jest dość sporo, stalowa. Tutaj została też chłodnica, osłona polakierowana na czerwono. Stan chłodnicy, parę blaszek jest pozaginanych. Amortyzacja pracuje jeszcze dość dobrze. Jeszcze pojeździ, hamulce w dość dobrym stanie. Oświetlenie pracuje bez zarzutów. Załączony LED bar dość ładnie świeci w nocy. Zamontowana gaśnica. Filtr oleju, oleje wymieniane na bieżąco. Felgi stalowe. Rozmiar opon 25 razy 8 12. Z tyłu 25 razy 11 R12. Obudowa szarpaka wymieniona, pali też z szarpaka. O, tam była sprężyna rozwalona, wymieniona z 300. Reszta elementów oczywiście dostępna w gratisie. Pokrętło od stanu paliwa, on, rezerwa off. Jest tutaj gaźnik.
To są światła, tu jest od LEDa, hamulec ręczny z blokadą, blokada dyferencjału, blokada mostu, przełącznik od wyciągarki, od ssania, klakson, kierunkowskazy, starter, światła krótkie, długie, 4x4, kontrolka od paska, pojemność zbiornika chyba coś koło 10 litrów, nie sprawdzałem tego tak nigdy dokładnie. Lewarek od zmiany biegu neutral, szybkie szosowe i terenowy LK i wsteczny. Przy wstecznym załącza się tylnie światło LED do cofania, przełącznik napędu na 4, gaz, płyn hamulcowy, wtyczka do ładowania 12,5 V, zmienione lusterka, nowe handgripy, siedzisko oczywiście ściągane, z tyłu jest taka linka, można ściągnąć, nasączany filtr powietrza, był tutaj na bieżąco po jakiejś większej jeździe myty i napuszczany olejem do filtrów gąbkowych. Akumulator jest wymieniony na nowy. Przegląd jest świeży od ośka. Tutaj z tyłu most był robiony, doszczelniany, bo tutaj ciekło. Teraz już się z tym nic nie dzieje. No, plastiki dość w takim, powiedzmy, jeszcze przyzwoitym stanie. No, porysowany jest jak na 14-letniego kłada, troszkę już, powiedzmy, przeżył. Natomiast tutaj no, można się, powiedzmy, doczepić. No, plastiki są tutaj popękane, pourywane, aczkolwiek no, kompletne są jeszcze. Były spawane, ale te spawy puściły. Wiadomo, jak się jeździ, stoi się na podestach, no to to wszystko pracuje i się poobrywało. Był wymieniony ostatnio pasek, bo tam był problem z zrzuceniem biegu. Jeśli ktoś śledzi moje filmy, to jest tam również filmik opisujący usunięcie tego problemu. Teraz biegi bez problemu można wrzucić, nie zgrzytają, ładnie ciągnie. Po zakupie to miałem problem z spalaniem oleju. Potrafił spalić 2 litry oleju, 4 litry benzyny. Był wymieniony tłok pierścienie, to wszystko jest już tam było porobione, więc ten problem też już ustąpił. Podesty stalowe, dość takie solidne. Niebieski kabel od wyciągarki. To jest przełącznik ekstra na kluczyk.
Wyjście z paska, regulator napięcia, LED do cofania, oświetlenie, wtyczka do przyczepki, można coś przewieźć na przyczepce, jest hak, homologacja samochodowe inne. Tu jest taki dodatkowy schowek, można go tutaj zaklinować w razie czego, jakby się chciało z otwartym schowkiem jechać. Tłumiczek nadkola od środka, żadnych wycieków nie ma.